Dobry wieczór, Chorzów! Bardzo dziękujemy za zaproszenie na dzisiejszą imprezę Światowe Dni Młodzieży. Popieramy absolutnie. Widać młodych ludzi jadących na południe Polski z całego świata. To miły widok. Przegram, bo tego chcę, nie ma szans, nie zatrzymam się, nie zmienisz tego, jaki jestem. Pozwól mi być, kim jestem. Jeszcze raz witamy wszystkich gorąco. Dobry wieczór!
Czy takie koncerty jak dzisiejszy są e, dla Was e, w jakiś sposób wyjątkowe, bo często angażujecie się w takie koncerty związane z naszą wiarą?
Każdy koncert jest wyjątkowy, kiedy przychodzą na niego ludzie. Dzisiaj jest koncert związany ze Światowymi Dniami Młodzieży. Jadąc przez całą Polskę, widać, że ta młodzież z całego świata się zjeżdża. Bardzo nas to cieszy, że, że możemy być częścią tego przedsięwzięcia.
No nic dodać, nic ująć, a, a zagramy swój zwyczajowy set, także będzie i, i, i piosenkowo, i, i dosyć mocno czasami. Ale dziękujemy bardzo za zaproszenie. Mamy nadzieję, że zmieści, zmieś, tak, zmieścimy się w konwencji Światowych Dni Młodzieży.
Prostamy oczekiwaniom.
A jeśli chodzi o Śląsk, to macie może jakieś wspomnienia ze Śląskiem?
Ze Śląskiem zawsze mamy dobre wspomnienia. Bardzo lubimy grać w tej części Polski. Ludzie mają duże serce i zawsze żywiołowo reagują i z największą przyjemnością zawsze gramy na Śląsku.
Za moje błędy, twoje łzy, to tylko gra. Na drugą szansę już nie liczę, nie. Będzie tak jak jest, bo nie zmienisz mnie, Chorzów. Jeszcze raz zrobię to, co chcę, jeszcze raz, zanim obudzę się. Dobrze wiesz, jaki jestem, tak.
Nasza płyta, którą nagraliśmy razem z ojcem, wychodzi trzydziestego września. Płyta pod szyldem Cugowscy. Jeszcze nie znamy niestety tytułu płyty, ale to myślę też za chwilę będziemy się musieli na to zdecydować. Płyta no, bardzo różnorodna, ale osadzona w, w muzyce rockowej, w, w różnych jej odcieniach.
To jeszcze ostatnie pytanie, jeśli już jesteśmy przy tych rodzinnych relacjach, to czy łatwa jest taka współpraca e, rodzinna?
Jest bardzo przyjemna. Myślę, że nie, nie, niewielu ludzi ma sposobność pracowania z, z własnymi rodzicami, z własnym rodzicem i odwrotnie, rodzic z dzieckiem, prawda? Więc to jest, to jest na pewno bardzo miłe i, i ciekawe doświadczenie.
Każdy mój dzień Gdy nie ma ciebie, gdy nie ma ciebie, cały mój świat. Mm.
Zespół Bracia zagrał pod szybem Prezydent z okazji Światowych Dni Młodzieży, które odbywają się w Krakowie.
W sumie z kilku krajów gościmy kilkuset gości w Chorzowie. Od kilku dni zapewniamy naszym gościom, nie tylko z Europy, ale z całego świata można powiedzieć, wolny czas. Organizujemy szereg koncertów. Dzisiaj jesteśmy świadkami pikniku pod szybem Prezydent, gdzie główną gwiazdą wieczoru jest zespół Bracia.
Choć teraz młodzież z całego świata jest już w Krakowie, to z pewnością na długo zapamiętają piknik pod szybem Prezydent i wyjątkowy koncert zespołu Bracia.